I do dziś żaden bot nie nabrał w ten sposób człowieka. Drążyła Alicja. Raz jeszcze w latach siedemdziesiątych było blisko. Joseph Weizenbaum, który budował świetne boty, stworzył takiego, który miał udawać psychoanalityka. Eliza, bo tak nazywała się ta bocica, wysłuchiwała cierpliwie człowieka, nieco zmieniała jego wypowiedzi i powtarzała je, podtrzymując konwersację, czyli jak powiedzą złośliwi, robiła wszystko to, co robi świetny psychoanalityk. Zrobiłem małego Pranka. Eliza wbrew pozorom nie była skomplikowanym programem. Miała wbudowanych tylko kilkaset zasad. To jednak wystarczyło. Jak działa H-bot? Pierwsze. Program rozpoznaje słowa kluczowe. Jak się czujesz? Czuję się dobrze. Okej, dobrze, źle. Drugie. Przypisuje im komunikaty zapisane w bazie danych. Trzecie. Używa wybranego komunikatu w odpowiedzi. Przykład rozmowy. Pacjent. Mam problem. Eliza. Jaki masz problem? Pacjent. Boję się. Eliza. Czego się boisz? Ponoć raz do laboratorium Weizenbauma przyszedł psychiatra rozgoryczony i rozemocjonowany, że robi się tu program, który ma zastąpić jego pracę. Lekarz nie zastał nikogo. Po spostrzegł za to monitor z komunikatem. Napisz, co cię dręczy. Psychiatra zaczął wylewać swoje żale, myśląc, że rozmawia z człowiekiem. Tymczasem komunika- komunikował się z Elizą.
Durne żarty. Maszyna nigdy nie oszuka człowieka. Dawać im tutaj tę Elizę. Ten program jest bez sensu. Zgadzam się, bez sensu. Komputer nie zastąpi psychologa. Tak, nie zastąpi. No i udało się. Z tej rozmowy powstał protokół, w którym możemy przeczytać, do jakiego wniosku wspólnego doszli lekarz i Eliza, która była grzeczna i uległa, miała wbudowane przyznawanie racji, pokiwanie, że komputer nigdy nie zastąpi psychiatry. To był pierwszy przypadek, kiedy test Turinga został prawie zdany i to w jaki zaskakujący sposób. Dlaczego pa... Dlaczego prawie? Zapytała Alicja. Bo jednak nie był to prawdziwy test, a psychiatra zamiast wykazywać, wykazywać się podejrzliwością, dawał się podnieść emocjom. Nie podchodził do sprawy na chłodno, jak tak, tak jak zrobiliby to niezależni sędziowie. Alicję bardzo rozbawiła ta historia. No dobra, może nie zdany Łam testu, ale wyobraź sobie dzisiejszy internet bez moich wnucząt. W W W kropka snop online. H-bot konsultant. Hello. Wirtualny asystent. Sterowanie głosowe. Czyli taki jak asystent Google. Właśnie. Nawet możecie asystenta Google'a wszystko zapytać. I wszystko, i na wszystkie pytania odpowie. Bo wiecie, asystent Google to też jest sztuczna inteligencja. To też jest robot. Ciekawe, jakby wyglądał asystent Google, jakby był człowiekiem. No może by tak wyglądał jak ja. A może asystent Google naprawdę istnieje robot, człowiek. Tylko może ja tego nie wiem.